No dobra. Co tym razem?
Chcę, abyś
Knock.
przywaliła.
Knock, knock, no pukanie, nie? E, po angielsku. Mianowicie można też tak pukać do drzwi. Knock in the door. Dobra, czekajcie. E, co tutaj jeszcze ciekawego jest? Wkręciło mnie to, kurczę, naprawdę nie wiem, o co chodzi. Teraz gra wygląda całkiem pozytywnie. Mogła być taka od samego początku. Jest to naprawdę dość ciekawe.
Mu.
No, perfumy. I co z nimi jest nie tak?
Liła, Sara, chcę, abyś mu...
Sara chce, abyś mu przywaliła. Dzięki, Theo. Wygląda na to, że będziesz musiała mi przyłożyć.
Ale nie chcę ci robić krzywdy, mogłabym...
Wiem, że to absurdalnie brzmi. Hej, marzysz o tym. Dobra, Sara, zróbmy to. Nie ma wyjścia.
Co, pierdzielnie mu?
W porządku. Ale przedtem chciałam ci powiedzieć, że...
Nie nienawidzisz mnie aż tak. O to ci chodzi.
W porządku, podaj mi to. Stanę obok ciebie.
Ała. I oni musieli znaleźć ten pokój w tym muzeum, żeby Sara przywaliła mu w łeb?
Nie mamy czasu.
Ale to jest głupie.
Pomagam, aby dołączyć do was tutaj, ponieważ ta wojna toczy się na każdej płaszczyźnie istnienia. Noszony przez ciebie klejnot zapewniał ludziom szczęście i wieczne życie.
Dobra, co wam to, co mówiłem. Ta gra jest dalej tak słaba.
Ludzie nazywali go kamieniem filozoficznym, ale zostali nabrani.
Coś strasznego.
Po tym jak Lucyfer został wypędzony z nieba i zmuszony do życia pośród ludzi jako śmiertelnik, sporządził przedmiot, w którym zaklął swoją duszę i czekał na odpowiedni moment, aby się zemścić. Lucyfer był uwięziony w wytworze swych własnych rąk, lecz ja go uwolniłem. Teraz szuka kamienia, gdyż może on odwrócić zarówno jego, jak i nasz los. Tak jak i ludzie, Central Park skrywa sekrety, które należy wydobyć. Niektóre są zabójcze, ale jeden z nich może nas uratować. A teraz obudź się i zamknij oczy.
Edwardzie, coś się stało? Powiedziałeś coś o oczach.
Zamknij oczy. Theo kazał mi...
Co?
Zamknąć oczy, tak słyszałem. I co z tym? Znowu gdzieś tutaj jest?
Moje oczy! Oślepiasz mnie!
No bo mam latarkę włączoną. W sumie niepotrzebnie, no ale dobra. Wow, dobra. Bije blask z tej tutaj ściany. Oh my god. I co teraz? Przeszedłeś przez to? Hmm.
Mój Boże!
No spokojnie.
Nie do wiary!
I co to za hol? Jakieś wiertło? Czy coś w tym rodzaju?
Hej! Spójrz na to!
Dobra, obejrzyjmy to.
Dziennik Theo. Stare zamczysko dwa miesiące temu. Stare zamczysko nazywane było przez kapłanów okiem Central Parku. Zakładam, że soczewka musi zostać umieszczona na górze, aby wskazać położenie klucza. Ale nie mam czasu, by się upewnić. Może leży gdzieś pod naszymi stopami od wieków, czekając w ciemnościach podziemi. Coś się jednak zbliża. Czuję to. Cudownie. Strasznie mętna ta wskazówka. Ale może znowu się pojawisz, Theo. A jeśli nie, no to będzie lipa. A czekajcie, bo to jest tego więcej. Otwieranie drzwi do pokoju, bla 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 bla.
Ręce Wenus ukształtują zamek do drzwi, podczas gdy Mars będzie walczył, aby przynieść klucz z powrotem do serca.
Tak, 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 nieważne. Gdzie jest ten telefon? O, idealnie. Mam jeszcze dwie nieprzeczytane wiadomości. List od Carnby'ego. Witaj, Edwardzie, mój stary przyjacielu, mój mentorze, bla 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 bla. No dobra. Fajnie, jakaś klątwa. Nie będziemy tego wszystkiego czytać, chyba że chcecie, no to oczywiście stopnijcie sobie materiał. Ja pewnie będę tego żałował i zaraz nie będę wiedział, co zrobić, no ale cóż. W kulisnym pokoju znalazłem następujący wiersz. Ręce Wenus ukształtują zamek do drzwi, podczas gdy Mars będzie walczył, aby przynieść klucz z powrotem do serca. To ci niespodzianka, nosiciel nie będzie podążał ścieżką świata sam. Jest to zgodne z zasadami alchemii. Mars, Wenus, mężczyzna, kobieta, wzajemnie się uzupełniając, staną się jednością siłą ludzkości. Nie wiem tylko, kim będzie Wenus. Brzmi to strasznie dziwnie. I chodzi prawdopodobnie o Edwarda i Sarę, którzy są tutaj razem i mają te tutaj żetony, czy coś w tym rodzaju. Podejrzewam, że swój muszę wyekwipować w kurtkę. Tylko teraz tak, czego bym się mógł pozbyć? Przeładujemy oczywiście magazynek, pudełko baterii. Baterię też wsadzimy sobie do latarki. Tam to nam się kończy. O, no i co mogę powiedzieć? Kurczę, no nie chcę za bardzo nic tutaj wyrzucać, bo całość może się jeszcze przydać, no ale... <laughs> Z bandaży zrezygnować. No niech będzie. Takich na razie nie potrzebuję.
Weźmiemy tą monetę. Sprawdźmy, co mogę z nią tak właściwie zrobić. Oczywiście zgasimy najpierw latarkę. Aha, właśnie o to chodzi, żeby połączyć to z latarką. Ale jazda. I wyświetlamy wtedy taki symbol. Hmm. Przecież widziałem taki symbol wcześniej. On był chyba na ścianie w którymś z holów. Czekajcie, zamknę oczy. Nic to nie dało. Myślałem, że może gdzieś będzie... Ee, będzie nam wskazywał ten gość e, miejsce, gdzie mamy użyć e, tej monety. No ale cóż, nie, nie jest tak prosto, jak myślałem. A jeśli wrócę tutaj, stanę w tym miejscu i połączę to z tym. Okej. Robi się naprawdę dziwnie. Wow!
Wreszcie rozumiem. Oto moja rola. Muszę zbudować zamek, aby otworzyć te drzwi. Może to miałam zrobić.
W porządku. Ruszam do starego zamczyska. Zbuduj ten zamek, a może wkrótce uda nam się to zakończyć.
Zaufaj mi. Trzymaj się.
Jaki zamek? To, to, to jest bez sensu. Dobra, okej, biegniemy. Zagadka była fajna, ale cała reszta, otoczka fabularna na jej temat i, i tak dalej, no jest absurdalne. O, i całość się zasypała za nami, no cóż, trudno. Miejmy nadzieję tylko, że potworów tutaj nie będzie. A chociaż, kurczę, zawsze mam taką nadzieję, one i tak wychodzą. Tak więc zawczasu połączymy sobie e, broń z butelką benzyny. Weźmiemy też wózek widłowy, nie wiem po co. Podnieść lub opuść widełki, sterowanie podnośnikiem. No dobra, rozumiem, że sterowanie podnośnikiem, tylko jak ja mam to zrobić? Pewnie znowu będzie jakiś badziewny skrót klawiszowy na to. A, mogę ich porozjeżdżać jak fajnie. Czekajcie, jak podnieść widełki? No to teraz będzie też całkiem sympatyczne. A, wózek widłowy, wózek widłowy. Ała, dostałem od kogoś. No nie, no nie wierzę. Atakują nas te małe skurczybyki. Jak to podnieść? Draństwo. A, tutaj coś. No tak, no logiczne, że będzie to przycisk Home na klawiaturze. A, Home i ten poniżej. Kurczę, nie mam czasu nawet spojrzeć, bo coś mnie tutaj atakuje.
Te headcraby. No i tak, oczywiście podniesiemy to sobie i teraz wypadałoby chyba wysiąść z tego pojazdu. Pięknie. No, mrugniemy kilka razy, bo oczywiście mamy jakieś sfleczałe oczy. Z jakiegoś syfu. Przebiegnijmy się przez most. To jakbyś nie mógł tego przeskoczyć, Edwardzie. A i co tym razem? Hmm. Strasznie duże te pomieszczenia. Mamy ogień i młot. I tutaj chyba nie wskoczymy. Mam takie wrażenie, że przydałby się znowu wózek widłowy, no ale... Tu jest jeszcze jakaś konsola. Wajcha. Aha. I co mi to dało? Aha, że mogę się na tym podciągnąć, wskoczyć tutaj. Przepraszam was. Eee, kichnąłem. Eee, w każdym razie tak. I co mogę zrobić dalej? Ale to jest też niezwykle interesujące. Nie mogę ani się tutaj jakoś przepchać, przekraść, schylić, no, no nie wiem, whatever. Hmm. No przynajmniej mogę tam już wskoczyć, to też jest coś. Czekajcie, gdybym znowu użył pistoletu i strzelił na przykład tutaj, nie. Całość się nie zapadnie, niestety. Nie rozleci. Te ruły też po coś tutaj są. Ale mnie to frustruje. Nie, nie wiem kompletnie, co tutaj zrobić, no. <laughs> Aha, bo ja to mogę wsuwać i wysuwać. <laughs> Ja mam takie kiepskie wrażenie, że potrzebujemy tutaj tego wózka widłowego. Tylko jak to zrobić, żeby dostać się tutaj razem z nim? On tam po prostu trzymie e, ten most, żebyśmy mogli przejść.
Aha, no możemy odjechać z nim. No to cudnie. To trochę nawaliłem. Jest to mocno nielogiczne, ale dobra. A i tutaj możemy jeszcze rozwalić te kokony, no ale no dobra, nie będziemy się w to bawić. Nie chce mi się, szczerze mówiąc. Nie tego pożałuję i już zaraz zginiemy, ale no cóż. Aha, chyba wiem, co trzeba zrobić. Jeśli wyjedziemy stąd... Kurczę, się ich nazbierało. Jeśli wyjedziemy stąd i spróbujemy podnieść to, tutaj od boczku tak mniej więcej. No, kurczę, no wyjedź tam, Edward, no. Tak, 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 możemy to podnieść, jest idealnie. Teraz podnosimy to na taką wysokość, żeby wysunąć e, te gówno takie. Cholera, jak to się nazywa? No, tą belkę. Nie wiem, jak to inaczej tutaj powiedzieć i nazwać. Tak, i teraz to nam będzie to trzymało. Kurczę, no. No nie, no zombie się jeszcze przypamiętał, no. Cholewcio. Trzeba wziąć sobie tutaj coś drewnianego. Ominąć go. No, to, to, to go po prostu wybitnie dobrze ominąłem. Wychodzi mi to nie ma co. Podpalmy ten płotek. I ciulaj mu tym. Pięknie. Teraz te małe gówna jeszcze. Albo darujemy je sobie. Mam ważniejsze rzeczy na głowie, jak wózki widłowe. O, ideolo. I teraz tak, przycisk home, co jest pod nim. O, i idealnie możemy tutaj wjechać i zrobić anarchię. Przeczytaj S M S a. Jasne, przeczytam go zaraz. Także jest następny, cholera, ten kokon plujący tym dziadostwem. To jest tak po prostu perfidne. To sobie odłożymy. To sobie weźmiemy. Trzeba będzie coś w rodzaju takiej ala drabinki postawić, ustawić. Jak zwał, tak zwał. Aaaa, coś strasznego. Tak, świetnie jeżdżę wózkami widłowymi.
Okej, tamten mi niestety zjechał. No ale kto by się tamtym przejmował? Te gówno cały czas leci z nieba. I teraz tak, ja bym to tutaj postawił jedno na drugim. Da radę, dało radę. Podniesiemy sobie jeszcze te dwa, sympatycznie. No idealnie to podnoszę. I to sobie postawimy gdzieś tutaj. Cudownie. No taki był plan. Wskakujemy. Edwardzie, wskakujemy. Powtórzę jeszcze raz. Wskakujemy. Tak, bingo. Zrozumiałeś, o co mi chodziło. I tu masz, człowieku, drabinę. Tak, genialnie. Teraz sobie pyk wajchę. Zobaczymy, co popsułem. No, zrobiłem most. No ideolo. Ideolo pomidoro. Sprawdzimy jeszcze, co jest na końcu. Nie ma żadnej apteczki, nic z tych rzeczy. Pewnie po co. Weźmiemy sobie dwójeczkę, czyli nasz pistolet. Ja spróbujemy jeszcze rozwalić te kokony. Da się podpalić? Nie. Trzeba by mieć jakieś źródło po prostu. A, da się jednak podpalić. No to bingo. Chciałem powiedzieć, że trzeba mieć jakieś źródło światła, ale... Tudzież ognia. Ale, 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 ale okazało się, że można to zrobić bezproblemowo. Przy użyciu pistoletu. A, i tu jest następna wajcha. Do przełączenia. Jednak wpierw hasta la vista. Pyk. Aha, no i trzeba sobie pomóc znowu tym draństwem. Przy okazji porozjeżdżamy te małe gówna, które tutaj biegają w dalszym ciągu. Cudnie. Podnieśmy to sobie. Strasznie naciągany ten patent z tym wózkiem widłowym. Jest to mega wkurzające. Czy jasne, no te zagadki jakiś tam sens mają, ale one są banalnie proste. Dobra, i co teraz? Jak znowu wyskoczy to gówno z ziemi, te zombiaki, albo cokolwiek innego, to się zezłoszczę. Na szczęście tego nie ma. Dobra. S M S-a nawet nie czytam. Będą tam jakieś bzdury i pierdoły. Komu to potrzebne? Dobra, jesteśmy znowu w jakimś garażu. Przełączymy sobie.
Ała. Spadłem w ogień. A, nic się nie stało na szczęście.
Szepnij tylko jedno słówko, a wyciągnę cię stamtąd.
Och, Crowley, daruj sobie ten dramatyzm. Czego chcesz?
Klejnot Carnby, po prostu powiedz, że mi go dasz. Czy będę zmuszony napawać się widokiem twojej śmierci, gdy rozpłyniesz się w tej czarnej brejki?
Hmm.
Masz dziesięć sekund.
Ale ja spokojnie mogę wyjść z tyłu tą kładką, ona się tak ustawiła.
Odpieprz się! Teraz zostawię wam coś do przemyślenia.
No no. Może on tutaj tym helikopterem w sumie świeci. No to nie, no to ja nie cofnę teraz do tej kładki. Trzeba jakoś się trzymać w źródle światła tego helikoptera. Kurczę, no. Ała, no i zeżarło mnie to jednak. Aaaa, jeszcze raz powoli. A, znowu mnie zeżarło. Nie, wydaje mi się, że chyba musimy się trzymać jednak w świetle tego helikoptera przez cały ten czas, jak tutaj chodzimy. Tak więc tak, idziemy, idziemy, idziemy. On teraz tutaj zawraca. Idziemy, idziemy dalej. Znowu chyba zawraca. Idziemy, idziemy, biegniemy. Teraz gdzie? Tam. Tutaj. No i kurczę, no miałem szybciej podbiec. Ajajaj. Powtórzymy sobie jeszcze raz ten patent. Właściwie tak lepiej widać cholercie Carnby'ego. Jesteśmy cały czas w tym świetle. Idzie się całkiem prosto. Okej, tutaj. Dobra. Gdzie teraz? No i kurczę, no nie było szans, żeby... Ajajaj. Ciężko się tutaj przemieszcza w tym, no. Powinien być fajny taki, kurczę, rekreacyjny spacerek, prosty i przyjemny, a nie. Trochę przesadzałem. Trudne to. I znowu. Zatrzymałem się po prostu o tą rurę, która tam wystaje. Przynajmniej takie miałem wrażenie. No dobra, ostatni raz. Oby ostatni raz.
<laughs> Miło się spaceruje po parku, a jaki posłuszny. Mój pies mógłby się od ciebie uczyć.
Sukin synu, ja cię... W porządku, wygrałeś. Opuść tę pieprzoną linę i to już!
Zmęczył mnie ten pościg za tobą, Carnby. Powinieneś od dawna nie żyć.
Przykro mi, ale punktualność nie jest moją mocną stroną.
Daj go! Proszę!
Nie tak szybko, najpierw chcę poznać odpowiedzi.
Nie igraj ze mną, chłopcze!
Dlaczego chcesz klejnot, jeśli jest przeklęty? Co ze ścieżką światła?
Klejnot zasługuje na więcej niż tylko niedorzeczną przepowiednię. Szczęśliwe zakończenia są dla idiotów. Do diabła z rodzajem ludzkim. Urodziłem się, by nosić ten kamień. Reszta to nie twoja sprawa.
Okej. Teraz goni nas... Nie wiem, co to właściwie jest. Przemilczę ten fakt. W ogóle w dalszym ciągu ta fabuła jest strasznie naciągana i głupia, no ale okej. No tak, Edward po prostu wyskoczył z tego sam śmigłowca. Nie, no kurczę, trzymaj się tam dalej. Dobra, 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 cofam co mówiłem. No, tak troszkę nieporęcznie złapał tą linę, przynajmniej u mnie. Podejrzewam, że to znowu był malutki bug, ale kto by się tam tym przejmował? Nie zwróciłem uwagi, powiedzmy, że mrugałem w tym czasie. Przyciskiem X. No dobra, wejdźmy sobie po linie do góry. A, no tak, no nie jest to takie proste, jak myślałem. Spadają na nas głazy. Och, znowu. Coś strasznego, no. A więc wspinamy się jeszcze wyżej. No nie, no kurczę, tak w nieskończoność można się tutaj bawić. No, jakieś tam małe kamienie, damy radę. No znowu, ile tam tego spada? Co się stało? Aha, czyli, czyli nawet kurczę w jeden kamyczek nie może nas uderzyć. No tak, no to na pewno będę to powtarzał znowu po milion dwieście tysięcy razy. <sighs> Dzięki za zobaczenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie i like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.